5 sposobów, jak dzieci zarabiały w PRL. Ostatni sposób był najlepszy. Numer 5. Zbieranie butelek po oranżadzie i piwie. To był klasyk. Szklane butelki oddawało się do skupu i można było zgarnąć parę złotych na lody albo oranżadę w proszku. Numer 4. Zbieranie makulatury i złomu. Każdy dzieciak w PRL wiedział, że za kilogram makulatury czy złomu można dostać kilka groszy, a czasem nawet talon na nagrody w szkole. Numer 3. Pomoc sąsiadom przy zakupach lub sprzątaniu. Dzieci często dorabiały, pomagając starszym sąsiadom, donosząc zakupy, wyrzucając śmieci czy kosząc trawę. W nagrodę była złotówka, lizak albo ciasto. Numer 2. Mycie samochodów. Samochód w PRL to był skarb, więc każdy chciał mieć go czystego. Dzieciaki brały wiadro, szmatkę i za parę złotych szorowały maluchy i polonezy. Numer 1. Sprzedaż jagód, grzybów i owoców. Latem dzieci zbierały jagody czy grzyby w lesie, a potem sprzedawały przy drodze albo oddawały do skupu. To był jeden z lepszych sposobów na większy zarobek.